Cześć! Kusimy Was nimi od lutego. Widziałyście je u blogerek, a także na Semilac TV. A teraz oficjalna premiera. 9 pędzli do makijażu od Semilac. Semilac ma swoje korzenie w nail arcie, czyli w sztuce zdobienia paznokci. A nie ma zdobienia bez dobrego narzędzia, czyli pędzla. Tę wiedzę wykorzystaliśmy, tworząc dla Was 9 pędzli do makijażu Semilac. Nasze pędzle mają wyjątkowo miękkie, aksamitne i delikatne, białe, syntetyczne włosie. Zdecydowaliśmy się na włosie syntetyczne, gdyż taki rodzaj włosia dzięki swojej strukturze dużo łatwiej utrzymać w czystości. Takie włosie również dłużej zachowuje swoją wyjściową formę. Nadaje się też świetnie dla osób z wrażliwą cerą czy alergików. Dodatkowo nasze pędzle mają specjalnie przygotowane trzonki. Są one różnej długości, różnej grubości, w zależności od przeznaczenia danego pędzla. Teraz pokażę Wam je wszystkie. 471 to duży pędzel do twarzy. Ma on najdłuższe włosie i jest ono wyjątkowo elastyczne. Końcówka jego jest lekko zaostrzona. Idealnie się sprawdzi do nakładania pudru na całą powierzchnię twarzy, ale dzięki tej właśnie końcówce można nim również wstępnie modelować buzię np. bronzerem. 472 to średni pędzel do makijażu twarzy. Ma on krótsze włosie i nieco spłaszczone. Jest również bardziej elastyczny. Idealnie się będzie nadawał do nakładania różu na kości policzkowe czy modelowania twarzy bronzerem, ale ze względu na jego precyzyjne wykonanie nada się również do nakładania pudru sypkiego czy prasowanego pod oczy albo na mniejsze obszary twarzy. 473 to najmniejszy pędzel do makijażu twarzy. Ma on długie włosie, jest delikatnie ostro zakończony. To włosie jest bardzo luźne, dzięki czemu pozwoli na aplikację produktów prawdziwą chmurką. Będzie nadawał się do nakładania rozświetlacza na szczyty kości policzkowych, ale też na delikatne nakładanie różu, czy nawet ostre modelowanie twarzy bronzerem. 473 jest mniejszym pędzlem niż 472, o nieco bardziej luźnym i elastycznym włosiu. 474 to pędzel do korektora. Ma on nieco sztywniejsze, płaskie włosie o delikatnym czubeczku. Będzie się idealnie nadawał do nakładania korektora pod oczy, ale sprawdzi się też do nakładania naszych cieni w kremie na całą powiekę. 475 to duży pędzel do makijażu oczu. Jest on nieco zaokrąglony i spłaszczony, dzięki czemu nadaje się do nakładania cieni na całą powiekę ruchomą, a jego spłaszczoną końcówką można wstępnie blendować cienie. 476 to średni pędzel do makijażu oczu. Jest on nieco wydłużony, o okrągłym przekroju.
Wyjątkowo miękkie i elastyczne włosie pozwoli nam na nakładanie cieni w zewnętrzny kącik powieki, ale też na wstępne blendowanie, łączenie ze sobą poszczególnych kolorów. Pędzel 476 jest dłuższy niż 475 i w przeciwieństwie do niego ma okrągły przekrój. 477 to mały pędzel do makijażu oczu typu kulka. Ma on okrągły przekrój, jest też dosyć krótki i nieco mniej elastyczny. Sprawdzi się idealnie w malowaniu dolnej powieki, ale także pomoże wzmocnić linię rzęs, czy pozwoli nałożyć rozświetlający cień w kąciku oka. 477 jest mniejszym bratem pędzla 476. 478 to mały pędzel do makijażu oczu. Jest bardzo precyzyjny, całkowicie spłaszczony i dosyć krótki. Świetnie będzie nadawał się do nakładania intensywnych cieni na powiekę, ale także do zaznaczania wewnętrznego i zewnętrznego kącika oka. 479 to pędzel do kresek. Jest całkowicie płaski, elastyczny, ale nieco sztywniejszy, o bardzo cienkim przekroju. Idealnie sprawdzi się do rysowania kresek wzdłuż linii rzęs, ale możecie go również używać do delikatnego zaznaczania brwi, czy nawet obrysowywania konturu ust. 9 pędzli do makijażu Semilac to kompletna kolekcja do makijażu twarzy i oczu. Ale to nie jest nasze ostatnie słowo. Dajcie nam znać w komentarzach, jakich jeszcze pędzli czy innych narzędzi brakuje Wam w naszej ofercie. I pamiętajcie, że to, w jaki sposób wykorzystacie nasze pędzle, zależy tylko od Waszej wyobraźni. I teraz mamy dla Was konkurs. Napiszcie nam w komentarzach kreatywne sposoby użycia naszych pędzli. Dla najciekawszych odpowiedzi mamy 5 pięknych puchaczy 471. Jeśli tak jak ja zakochałyście się w naszej kolekcji pędzli, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Na naszych wyspach i w innych punktach sprzedaży szukajcie specjalnych ekspozytorów na pędzle Semilac. Ode mnie to już dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do następnego.